Nie ma, nie ma, nie ma Ani, Ania, Ania, Ania z bani. Koniec, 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 anioł imię, imię, tęsknię za nią.
Cuda są z daleka i z bliska. Brak powietrza, im bliżej dna. Złota Alga,
Było,
Srebrzysta Zielińska, Platynowy Tusek, Fla-cha.
było, było, było buzi, teraz, teraz, teraz luzik.
Nikt im chwały nie może odebrać.
Wszystko, wszystko, wszystko mija.
Każdy z nich tak wiele dziś znaczy.
Aniu, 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 wyjazd.
Ot gówniarze ze złota i srebra. Ktoś ich wybrał. Niestety Polacy.
Błoga, błoga, błoga cisza, ani, ani, anim słyszał, ledwie, ledwie, ledwie szmerek, sam se, sam se, sam se sterek.
Marzyciele naiwni spod płotu, gdzie trwa walka, śmieszna i ślepa. Chciałaś, Polsko, więc masz tych idiotów. Bij im brawo, idź z nimi nad przepaść. Pitolenie, płacz pośród frasunku.
Kiwam, kiwam nogą. Błogo, błogo leżę, wierzę, wierzę w przyszłość.
Już za późno, zbyteczny ten kłopot.
Wyszło, wyszło mi.
Sprawa rypła się, znikąd ratunku.
Miało, miało być na wieczność, ale, ale, ale przyszło.
Dno jest nasze wraz z Europą.
Błogi, błogi, błogi spokój, wolny, wolny, wolny pokój. Kocham, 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 kocham taniec, a nie, a nie, a nie, a nie. La, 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 la. Teraz, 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 ala.
Dziękuję bardzo.